Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj znowu witamy Was z przepięknych Gór Bystrzyckich. Będziemy dzisiaj odkrywać ich różne tajemnice. Będziemy dzisiaj szli szlakiem zielonym na Wójtowską Równię. No i to, co teraz słyszymy, czyli ten piękny szum, który otula nasze zmysły, to Bystrzyca Łomnicka, która nam w drodze w górę będzie towarzyszyć. Zapraszamy na wędrówkę. W górskim dzikim lesie, w Górach Bystrzyckich, pomiędzy Wójtowską Równią a Górą Barczowa, możemy podziwiać fort Wilhelma, a w zasadzie jego ruiny, jego pozostałości. Powstał on w 1790 roku i miał pełnić funkcję obronną. Miał bronić wówczas jeszcze pruskiego Śląska przed ewentualną wojną z Austrią. Niestety jego położenie było łatwo dostępne i nie spełnił on nigdy swojej roli militarnej. Po kilkunastu latach opustoszał, a dokładnie w 1806 roku. Swoją nazwę zawdzięcza zleceniodawcy budowy, a mianowicie królowi Fryderykowi Wilhelmowi II. Jak był zbudowany owy fort? Był to drewniany fort zbudowany z bali, osadzony na podmurówce, otoczony wałem, ale również suchą fosą. Właśnie na jej pozostałości dzisiaj możemy patrzeć. Kamienie z owego fortu posłużyły również jako budulec do budowania okolicznych domów, ale również do stworzenia pięknego wiaduktu kolejowego w Bystrzycy Kłodzkiej, czy też seminarium nauczycielskiego. I tak oto patrzymy na pozostałości jeszcze pruskiego Śląska. A kiedy się odwrócimy, To swoją tajemnicą zaprasza nas w podziemiach takie oto tajemne przejście, niczym lochy.
Strażnik wieczności, kamienny człowiek, szary człowiek. Wieczności, ponieważ stoi na drodze, która nazywa się Wieczność. Rok, który wyryty jest na tej rzeźbie, 1872, niekoniecznie według wszystkich jest rokiem, kiedy ta rzeźba powstała. Być może, skoro kamienny człowiek stoi na wieczności, to nie miał swojego początku, ani też końca mieć nie będzie. Ale według legend miejscowej ludności był nie tylko strażnikiem, ale i swatem, a czasem i katem.